Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim gościem w ramach kolejnej audycji Zdrowe Rozmowy jest Magdalena Szewczuk, optometrysta i terapeuta widzenia. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Oczy są niezwykle ważnym organem, o czym chyba nikomu nie muszę przypominać, dlatego ważne jest też regularne sprawdzanie ich stanu u specjalisty. Zaczął się rok szkolny, co oznacza, że oczy naszych dzieci będą mocno nadwyrężone podczas nauki i czytania. Poruszymy zatem tematy ochrony wzroku, nie tylko u młodzieży, ale i u dorosłych, jak ograniczyć negatywny wpływ różnych czynników na nasz wzrok, a także jakie mogą być konsekwencje zaniedbania oczu. Zacznijmy jednak może od tego, jakie są pierwsze objawy problemów ze wzrokiem, na które warto zwrócić uwagę.
Każdy z nas przebywa w obecnej sytuacji bardzo dużo czasu w bliskiej odległości. Stąd też niepokojące objawy dotyczące suchości oczu, niewyraźnego widzenia mogą pojawić się stricte ze zmęczenia układu wzrokowego, ale też mogą być spowodowane nieskorygowaną wadą wzroku, którą tak naprawdę naszym zadaniem, którą jest wykrycie jej w odpowiedniej chwili. Naszym zadaniem optometrystów jest właśnie zbadanie pacjentów po pełnym wywiadzie, w którym dowiadujemy się, co jest tak naprawdę powodem wizyty w gabinetach.
A jak to pytanie wygląda?
Badanie jest bardzo szczegółowe, dotyczy wielu testów i pytań związanych z układem wzrokowym. Mamy różnego typu testy, które wykluczają lub potwierdzają problemy z widzeniem obuocznym, z tłumieniem oczu, z pełną ostrością widzenia. Jesteśmy w stanie zbadać i tak kolokwialnie powiem, czy ktoś posiada plusy czy minusy, czy też astygmatyzm, wadę wzroku, która może kojarzyć się też z tak zwanymi cylindrami, bo czasem też musimy dokorygować takiego pacjenta w kilku parametrach, więc jest to badanie, które ma stwierdzić tak naprawdę, jaka jest długość gałki ocznej. Jeżeli jest za długa, mamy minusy, jeżeli jest za krótka, mamy plusy, a jeżeli jest problem z kształtem rogówki, to możemy mówić tutaj o posiadaniu wady wzroku, jaką jest astygmatyzm.
Minusy to krótkowzroczność, plusy to dalekowzroczność.
Dokładnie tak.
Jak możemy wspomóc dzieci, by ich wzrok w trakcie roku szkolnego nie uległ pogorszeniu? Wiadomo, nauka po nocy to też ma na pewno wpływ.
Oczywiście, że tak. Cieszę się bardzo, że dzieci wróciły do szkoły, że pandemia minęła. Nie ma już tak dużej ilości czasu spędzanego przed komputerem, chociaż tego wykluczyć nie możemy. Nauka to na pewno dużo czytania, przepisywania z tablicy, patrzenia w różnych odległościach. Więc naszym zadaniem, nawet jako rodziców, jako nauczycieli czy terapeutów, jest też podpowiedzenie, że jest kilka fajnych rzeczy, które możemy wprowadzić i ulepszyć ich wzrok, nawet podczas zabawy, czyli tak przede wszystkim częstsze przerwy, lepsza dieta, dużo czasu spędzanego na zewnątrz i zminimalizowanie czasu spędzanego przed komputerem czy telefonem.
Właśnie, a jak dieta ma wpływ na nasz wzrok?
Dieta to tak naprawdę różnorodność kolorów. Ja zawsze śmieję się, podając zdania swoim chłopcom, bo też jestem mamą dwójki, już jednego szkolniaka i jeszcze jednego przedszkolniaka, więc też zawsze śmieję się, że talerz musi być jak najbardziej urozmaicony, jak najbardziej kolorowy. Nie może zabraknąć warzyw zielonych przede wszystkim. Niech to będzie jarmuż, szpinak, pietruszka. Wiem, że dzieci niechętnie podchodzą do tego koloru, bo kto by z nas lubił szpinak, ale jeżeli przemycimy to na przykład w gofrach szpinakowych albo w muffinkach szpinakowych, to jest on na pewno chętniej zjadany przez dzieci. Na pewno witaminy grupy B, witaminy grupy A, luteina też jest bardzo potrzebna. Warto, żeby to było przemycane w diecie, aniżeli w suplementacji. I jeżeli rzeczywiście mamy niejadków, to fajnie jest też się troszeczkę podsuplementować lub też, kiedy mamy sezon borówki amerykańskiej czy jagód, można również spożywać więcej tych owoców.
Czy jest jakaś dieta, która negatywnie wpływa na nasz wzrok, która może go pogorszyć?
Myślę, że dieta to nawet nie można tego w ten sposób nazwać, ale spożywanie zbyt dużej ilości cukru, soli, czy też wykluczenie całkowite warzyw i owoców pogorszy nie tylko wzrok, ale też i inne narządy.
Mhm. Oczywiście. Jak często powinno przeprowadzać się badania wzroku?
Ja jestem też optometrystą, terapeutą, który też bardzo mocno stawia nacisk na profilaktykę, więc jeżeli chcemy, aby mieć pewność, że nasze dzieci widzą prawidłowo, warto przeprowadzić je 2 razy w roku, czyli tak co 6 miesięcy. Jeżeli na przykład w rodzinie występowała jakaś krótkowzroczność, jakiś astygmatyzm i wiemy, że gdzieś ta genetyka również ma duży wpływ na dzieciaczki, no to wizyta raz na pół roku, czyli tak 2 razy w roku, jest taką idealnym czasem, żeby móc wykryć wszystkie nieprawidłowości. Osoby dorosłe mogą spotykać się raz do roku, raz na te 18 miesięcy. To takie maks, kiedy powinniśmy się widzieć w gabinecie.
Jakie są czynniki, które zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia problemów ze wzrokiem?
Na pewno bardzo mocne napinanie oczu. Wzrok to mięśnie. I jeżeli idziemy na siłownię i chcemy sobie zbudować mięśnie bicepsu czy brzucha, no to wykonujemy wszystkie ćwiczenia, żeby te mięśnie napiąć. Tutaj niestety działa to w drugą stronę. Mocne napinanie mięśni oczu, czyli dużo czasu, kiedy spędzamy w bliskiej odległości, czyli dużo czytamy, dużo patrzymy na telefon, na komputer, czyli spędzamy 80% czasu w bliskiej odległości, może właśnie bardzo mocno napinać mięśnie gałki ocznej, a one są odpowiedzialne też za to, że w perspektywie czasu mogą też zwiększać delikatnie ciśnienie wewnątrzgałkowe i rozciągać gałkę oczną, co za tym idzie, krótkowzroczność wtedy jest już chorobą nabytą, na przykład w takich sytuacjach.
Co zrobić, gdy na co dzień odczuwamy zmęczenie lub suchość oczu?
Tak naprawdę bardzo fajnym, który kiedyś takim sposobem, który podpowiedział mi jeden z młodszych pacjentów, jest obklejenie sobie swojego miejsca roboczego tak zwanego, czyli albo komputera, albo biurka kolorowymi karteczkami, na których można napisać mrugaj częściej. Za każdym razem, kiedy spojrzymy na tą karteczkę, nasz mózg przypomni sobie, że musi zamrugać, więc nasz film łzowy będzie miał lepszą kondycję dzięki temu, a musimy pamiętać o tym, że kiedy patrzymy w bliską odległość, pięciokrotnie rzadziej mrugamy. Więc ta suchość oczu jest normalnym jakby czynnikiem, który następuje przy dłuższej pracy wzrokowej w bliskiej odległości, więc jeżeli będziemy się posiłkować częstym mruganiem, to też nawilżymy swoje oczy, a oczy bardziej nawilżone są też w lepszej kondycji i bardziej ostro widzą.
A czy istnieje coś oprócz takich karteczek oczywiście, no bo są osoby dorosłe, które pracują na co dzień, spędzają dużo czasu przed ekranem komputera czy też telefonu. Co oni powinni, czy jak mogą się wspierać w tej sytuacji?
Przede wszystkim częste przerwy. Ja wiem, jestem tego świadoma, że żyjemy w czasach cyfryzacji, w czasie pędu, kiedy na nic nie mamy czasu, ale też gwarantuję, że jeżeli zrobimy sobie częstsze przerwy w pracy, to też nie jest tak, że po 4 godzinach odciągniemy swój wzrok na, nie wiem, 2-3 minuty i możemy oczekiwać efektów. Jest taka fajna złota zasada 20-20-20, tak? Co 20 minut spójrz przez 20 sekund na obraz, który znajduje się minimum 20 metrów od ciebie.
Mhm.
Można też podczas tych przerw zamykać oczy, można też ogrzanymi własnymi dłońmi przykładać je sobie do naszych oczu. Oczy też lubią, kiedy jest ciepło i ciemno, więc one wtedy odpoczywają, więc to jest też taki relaks doraźny, który ja czasem też zalecam swoim młodszym i też troszkę starszym pacjentom, o których wiem, że spędzają dużo czasu na przykład podczas czytania albo patrzenia właśnie na komputer.
Teraz przejdziemy do tematu już minionych wakacji z panią dermatolog, która też była w audycji Zdrowe Rozmowy. Rozmawialiśmy o tym, że nie istnieje coś takiego jak zdrowe opalanie i że słońce ma negatywny wpływ na skórę. A więc jak to jest ze słońcem i naszymi oczami? Czy okulary przeciwsłoneczne są ważne?
Ja też tak uważam i zresztą widać też to po mojej <laughs> karnacji, że ja się też nie opalam.
Drodzy słuchacze, musicie uwierzyć, że tak jest.
Więc tutaj filtr 50, jeśli chodzi o skórę, towarzyszy mi codziennie, a jeśli chodzi o oczy, jest to bardzo ważny aspekt z uwagi na to, że mamy teraz, jest zaraz jesień, zaraz zima, więc słońce też będzie troszkę niżej. Tego UVA, UVB będzie coraz więcej i tego promieniowania szkodliwego dla naszych oczu jest w nadmiarze. Więc tutaj ja jestem też takim praktykantem, który nosi okulary przeciwsłoneczne przez cały rok. Drodzy Państwo, musicie pamiętać o tym, że okulary kupione w drogerii, kupione na stoiskach drogeryjnych w żaden sposób nie ochronią waszych oczu. Zabarwienie tych soczewek jest bardzo ciemne i to też spowoduje, że wasza źrenica otworzy się bardziej, a brak filtrów, bo to, że są napisy, to niekoniecznie są one zgodne z tym, co jest w danej soczewce zamontowane i w danych okularach, Na pewno te napisy same w sobie nie ochronią waszych oczu, a mogę wam zagwarantować, że no niestety okulary za 20 zł nie mogą mieć dobrych filtrów. To też spowoduje, że więcej szkodliwego promieniowania zostanie przyjęte przez wasze oczy, więc jeżeli rozszerzycie bardziej tę źrenicę. Także jeżeli rzeczywiście te fundusze są ograniczone, to ja zawsze rekomenduję czapkę z daszkiem, kapelusz, coś, przebywanie w cieniu, tak, jakby nie uciekniecie całkowicie od tego szkodliwego promieniowania, na pewno sobie pomożecie, a jeżeli chodzi o filtry, to na pewno zwracajcie uwagę, aby te filtry UVA i UVB były w waszych okularach. To jest filtr 300-400, on jest też troszkę inaczej czasem nazwany, ale też taką bardzo ważną funkcją jest też polaryzacja. Jest to funkcja, która ma za zadanie zniwelować takie niepożądane olśnienia, które na przykład bardzo często zauważane są na płaskich powierzchniach, na mokrych płaskich powierzchniach, czyli jezdnia, karoseria, jezioro i tutaj ta polaryzacja ma właśnie za zadanie odciążyć nasze oczy.
Czy istnieją ćwiczenia lub nawyki, które mogą poprawić wzrok lub ograniczyć jego pogorszenie?
Takim fajnym ćwiczeniem, które możecie przeprowadzić sobie w domu z młodszymi i dorosłymi osobami, jest ćwiczenie akomodacji. Jest to patrzenie w bliską i w daleką odległość w pewien określony sposób. Jeżeli popatrzycie, weźmiecie w dłoń książkę, kartkę, na której napisane są narysowane jakieś obrazki wśród na przykład młodszych pacjentów i popatrzycie sobie na te obrazki na bliską odległość w okolicy 40 cm, przerzućcie wzrok na odległość 3, 4, 5 metrów i spójrzcie na coś, co jest interesujące w tym obszarze. Takie ćwiczenie polega na tym, aby napinać i rozluźniać soczewkę, która znajduje się w oku. I to właśnie powoduje, że bardzo często nasza soczewka jest bardzo spięta, bo bardzo dużo czasu spędzamy w bliskich odległościach i wychodząc na przykład z pracy czy ze szkoły mamy problem z widzeniem dalszej odległości. Ona jest lekko rozmazana, nie jest do końca czysta. To też może być spowodowane tym, że nasza soczewka jest mocno napięta i ona potrzebuje czasu, żeby powrócić do pewnego swojego kształtu.
Czy istnieją też dziedziczne problemy ze wzrokiem, na które powinniśmy zwrócić uwagę?
Na pewno tak, genetyka w każdym aspekcie jest bardzo ważna. Ważne jest to, aby mieć świadomość, że jeżeli mama, tata, dziadek, babcia, rodzeństwo noszą okulary, to naprawdę cuda się zdarzają, ale jest bardzo duże obciążenie genetyczne i bardzo często jest tak, że takie dziecko przychodząc do nas w wieku wczesnoszkolnym, tak naprawdę mając 7-8 lat, już posiada jakąś krótkowzroczność, bo najczęściej jest tak, że osoby dorosłe noszą te okulary, bo mają, te kolokwialnie mówiąc, minusy, tak, tą krótkowzroczność. Więc aby sprawdzić, aby być pewnym, to takiego 5-6-latka już można przyprowadzić do tego, aby sprawdzić kontrolnie, czy rzeczywiście długość gałki ocznej jest w odpowiednim miejscu i czy rzeczywiście te parametry związane z pełnym widzeniem obuocznym są zachowane. Ważne jest też to, że śmiejemy się i mówimy o tym, że dziadkowie nie używają okularów na przykład do czytania, więc jeżeli mają tak świetny wzrok, to Nasze dzieci mogą też jakby odziedziczyć to po nich. I tak i nie. Daj Boże, żeby tak było. Ja liczę na to, że być może jeszcze tak będzie, ale osoby dorosłe, starsze bardzo często mają duży problem właśnie z krótkowzrocznością, do której już się przyzwyczaiły. Starsze osoby nie często chcą chodzić do okulisty, sprawdzać ten wzrok, więc jeżeli mają w okolicach -1, -2 korekcję wzroku, z którą nauczyło się już żyć, nie odczuwają tego do końca, to rzeczywiście w okresie 60-70 lat będą te okulary zdejmować, jeżeli one są na nosie, lub ich nie używać po prostu do czytania.
Rozumiem. Czy istnieją jakieś nowe terapie, które mogą pomóc w leczeniu wad wzroku?
Zapewne tak, idziemy cały czas z duchem czasu, więc tutaj laserowa korekcja wzroku jak najbardziej myślę, że już w najbliższych latach coraz częściej będzie dostępna nawet dla wszystkich.
A kto może pozwolić sobie na taką korekcję?
Tutaj pełną kwalifikację musi przeprowadzić lekarz okulista. On musi powiedzieć, w jakim zakresie i jak wszystkie parametry mają wpływ na to, więc myślę, że tutaj należałoby zdiagnozować to stricte okulistycznie. Jeżeli są problemy z widzeniem obuocznym, jeżeli zauważymy na takiej wizycie my jako optometryści, że problem nie dotyczy tylko i wyłącznie wady wzroku, a jest problem z widzeniem obuocznym, to myślę, że w pewien sposób wyklucza to już możliwość wykonania takiej laserowej korekcji wzroku.
No i na koniec tak standardowo, jak z każdym gościem, nieco bardziej prywatnie. Dlaczego optometria?
To jest bardzo fajne pytanie, na które nie potrafię odpowiedzieć <laughs> tak szybko i łatwo, bo to tak troszeczkę przypadek, troszeczkę możliwości, które pokazał mi mój mąż, który też jest optometrystą, więc tak naprawdę był to taki bodziec, który zaistniał w momencie, kiedy była możliwość złożenia dokumentów na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu. Ja jestem rodowitą białostoczanką, więc te nasze uczelnie są dość w odległym miejscu, bo Poznań trzeba było liczyć się z tym, że był dość daleko, ale idąc za ciosem, gdzieś ten uniwersytet medyczny chodził zawsze po głowie. Tak chyba troszeczkę zrządzenie losu. Ktoś tutaj mi troszkę pomógł w podjęciu tej decyzji. Zakochałam się w tej dziedzinie. Ja jestem ogólnie inżynierem automatyki. Ukończyłam Politechnikę Białostocką, więc rzeczywiście tutaj temat jest troszkę dłuższy, więc mogłam sobie pozwolić, aby dokwalifikować się studiami podyplomowanymi. I te studia podyplomowe dały mi taką możliwość, aby tą optometrię ukończyć. Zakochałam się w tej dziedzinie. Robię to naprawdę z pasją, z sercem i myślę, że ktoś, kto robi coś, co kocha, to nie chodzi do pracy, tylko po prostu jest. <laughs>
Całe szczęście, niektórzy nie mają takiego farta, ale cieszymy się, że pani wyszła, ale też życzę tego naszym słuchaczom. Wracając jeszcze do tematu, co jest w pani pracy najtrudniejsze?
Czasem trudna jest rozmowa z rodzicami, <laughs> kiedy przychodzą na badanie z dziećmi.
To powinna być zbita piątka z nauczycielami.
Dokładnie tak.
Ale to też może czasem wynika z niewiedzy, bo też czasem myśląc o badaniu wzroku, bardzo często myślimy o tym, że idąc do takiego gabinetu sprawdzimy, czy moje dziecko będzie musiało nosić okulary. Bardzo ciężkie jest stwierdzenie, kiedy musimy po pełnej diagnozie poinformować rodzica, że okulary nie są konieczne, ale dziecko ma problemy z widzeniem. No i to jest takie troszkę lekko zaprzeczenie, ale to jest powodem też tego, że my podczas badania wzroku sprawdzamy nie tylko wadę wzroku, czy ona jest, czy też jej nie ma, ale też sprawdzamy wszystkie odruchy związane z ustawieniem oczu, czy mięśniowo to dziecko jest w stanie poddać się na przykład długoterminowej takiej pracy wzrokowej, bo jeżeli dużo czasu spędza w bliskiej odległości, a ma niechęć do książek, odkłada te książki, szybko zasypia, informuje rodziców, że coś się dzieje z tymi literkami, bo tak też czasem może być, że te literki wyglądają nie tak, jakbyśmy tego chcieli, nawet jeżeli nie mamy wady wzroku i zakładanie okularów nie pomoże w tym. To często rodzice uważają, że te dzieci symulują, że są leniwe, że nie do końca mają ochotę na to, żeby te książki czytać, bo mają inne pasje. Tak, tak rzeczywiście jest czasem, ale bardzo często jest tak, że dzieci po prostu chcą się odnaleźć w danej sytuacji i nam, nawet specjalistom, jest czasem ciężko wytłumaczyć rodzicom, jak wygląda ta procedura, ale wdrożenie pewnych właśnie ćwiczeń, pewnych terapii wzrokowych pomaga w tym aspekcie. Dzieci są wtedy bardziej skupione, chętnie sięgają po książki i rzeczywiście rodzice bardzo często pokornie wracają i <laughs> przybijają piątkę w drugą stronę, dziękując za pełną diagnozę i za informację zwrotną, więc tutaj chyba to jest takie dla mnie najtrudniejsze.
No to zatem co jest najciekawsze w pani pracy?
A najciekawsze jest to, że ja codziennie, przyjmując swoich pacjentów do siebie do gabinetu, bawię się w Sherlocka Holmesa. Więc każdy pacjent jest dla mnie inny, przychodzi z innym problemem. Bardzo często wychodzi rzeczywiście z receptą, z diagnozą taką, że te okulary są potrzebne lub też ta zmiana szkieł jest potrzebna, ale fajne jest to, że każdy z nas jest inny, ma całkowicie inne postrzeganie świata, co innego go męczy, ma inne potrzeby i te sprostanie tym potrzebom to jest chyba takie najciekawsze w tej pracy.
Jaki był najbardziej niespotykany przypadek pacjenta?
Pamiętam jak dziś, kiedy przyszedł do mnie pacjent w wieku okolicach 30 paru lat, wszedł do gabinetu, usiadł, powiedział, że delikatnie ma problem z widzeniem, coś mu się tam rozmazuje, coraz trudniejsza jest jazda autem, zwłaszcza o zmierzchu, więc tak od razu możemy sobie pomyśleć o tym, że gdzieś jakaś delikatna, niewielka korekcja jest. Ta korekcja była bodajże powyżej 3 dioptrii, na minusie oczywiście, 3, 3,5.
O matko.
Więc ja patrząc na to, to w ogóle bym zdyskwalifikowała taką osobę, że to jest osoba, która w ogóle nie powinna wychodzić z domu, tak, bez okularów. On się zaadoptował do pewnego widzenia. Widział w miarę dobrze w okolicach metra, półtora. Wszystko to, co było dalej, no to były kształty jakieś. On się po prostu nauczył swojego, a że pracował najczęściej w okolicy właśnie tego metra, to bardzo często praca jego wyglądała w ten sposób, że on wychodził z tego domu, wsiadał do tego samochodu, przejeżdżał ileś kilometrów, ale on już wszystko znał na tak zwaną pamięć, więc on był zszokowany, jak może widzieć. Kiedy założyliśmy mu okulary próbne i pokazaliśmy mu ten świat, to on był po prostu zszokowany tym, że ta korekcja była już znaczna i on tego nie odczuł aż tak mocno, A pokazanie mu nowego świata spowodowało, że po prostu te okulary, już chyba któraś z kolei para, dały mu inny pogląd na świat. On w ogóle narodził się na nowo. Po prostu to był klient, który naprawdę wrócił i miał łzy w oczach, kiedy odebrał swoje okulary i do tej pory pamiętam tą jego twarz, te oczy, które mu się tak otwierały. I wydaje mi się, że to chyba jest takie niespotykane, że my często nie wiemy, jak możemy dobrze widzieć. Więc tutaj też nie dziwcie się, że jeżeli dzieci nie sygnalizują wam, rodzicom, jakichś problemów wzrokowych, to one też nie do końca wiedzą, że mogą widzieć prawidłowo. Proszą czasem nauczycieli, żeby przesiąść się na tą bliższą ławkę, a czasem po prostu nic nie powiedzą, bo też mają taki charakter, taką wrażliwość, bo pomyślą, że to jest coś złego z nimi, a nie z tym, że mogą widzieć lepiej.
Gdyby nie optometria, to co?
Nie wiem. <laughs> Na chwilę obecną jest to dla mnie taki punkt zaczepienia na długo, długo jeszcze, bo też staram się bardzo mocno dokształcać w tym aspekcie. Być może na pewno jakaś dziedzina medyczna, bo otworzyło to na pewno szerokie możliwości, szeroko mi oczy, więc myślę, że prawdopodobnie gdybym mogła cofnąć się w czasie, to na pewno medycyna.
A co zmieniłaby pani w swoim zawodzie? Już tak na zakończenie.
Co ja bym zmieniła w swoim zawodzie?
Nie przyjmuję odpowiedzi nic.
Och, to ja muszę się chwilkę zastanowić. Chyba to, żeby w szkołach była na przykład większa możliwość poznania tego zawodu. Ja też bardzo mocno stawiam nacisk na edukację i kiedy były jeszcze takie możliwości przedpandemiczne, to też bardzo często edukowałam na przykład rodziców na zebraniach różnych szkół. Jestem taka też bardzo otwarta, więc co ja bym zmieniła? Zmieniłabym możliwości poznania. Tak? Bardzo dużo osób wie, że jest taki zawód jak okulista, bardzo mało osób wie, że jest taki zawód jak optometrysta. Więc wydaje mi się, że niedoedukowanie naszego społeczeństwa w tym aspekcie jest tak wielkie, że to chyba jest rzecz, którą ja bym zmieniła ogólnie w całym naszym tutaj towarzystwie optometrii. Także chyba to mnie tak najbardziej frustruje, że ten brak edukacji powoduje, że bardzo dużo osób cierpi, bo okuliści, nie widząc problemu wzrokowego w postaci korekcji, bardzo często odsyłają do domu takich pacjentów, a tam dzieje się coś, co my optometryści jesteśmy w stanie znaleźć.
Moim i Państwa gościem w ramach audycji Zdrowe Rozmowy była dziś Magdalena Szewczuk, optometrysta i terapeuta widzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.